Siemaneczko, z tej strony Tajemniczy Bekon i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z Garrysmod. No i tak, dzisiaj będziemy się bawić modami. To jest taki bardzo, bardzo, bardzo krótki odcineczek. No to bez wielkiego przedłużania zapraszam do oglądania. <laughs> W ogóle co to było za przejście? No dobra. Nie będziemy tak chodzić nie wiadomo gdzie. Będę tylko tutaj te bronie. No, opowiadał wam o nich. No dobra. Sobie coś tutaj ustawię. Pyk. No i... Pomocy. No. Jak będzie jakiś inny głos, znaczy ogólnie jest inny głos, ale jak będzie jakieś szumy, czy takie tam, to piszcie w komentarzach, bo poszperałem, znaczy pokombinowałem coś w ustawieniach, nawet nie wiem co, no i może być albo słabo, albo dobrze. Napiszcie mi w komentarzach. No dobra. Zaczynamy od pierwszej broni. To jest taki pistolet, który strzela milion razy, no i czasami wybucha. Kolejny mod. Tutaj są portale gun. Co? Portal gun mod. No i on tutaj tak no, dodaje takie portale. Wiadomo. Tu jest taki inny portal gun. No i to jest oryginalny portal gun. Oryginalny tak wygląda. No. Kolejny mod to jest Party Cannon, czyli takie coś, co z nieba lata. Nie wiem, jak to się nazywa. Tu są noże z CSGO. Tu są z Call of Duty, fajne bronie, animacja jest chociaż fajna. Można sobie strzelać. Tutaj są z CSGO. Co jest? Tutaj są z CSGO. Tu są chipsy. Tutaj zwykłe bronie, ale to nie jest mod. To jest Illuminati Gun. Sorry, tam był guzik. <laughs> Dobra, tutaj mamy no, takie coś.
Ale para. Dobra, kolejny mod to jest taki tam megafon, ale nie, bo nie chcę dostać od YouTube'a demonetyzacji. Tu są klocki z Minecrafta. Tutaj jest benzyna. Tutaj są takie tam rzeczy. Spider-Man Gun to jest takie coś. I ten popcorn. Hacks. Tutaj mamy takie bronie. Na przykład jak Nyan Gun, ale nie będę tego puszczał, bo prawa autorskie. Tu jest miecz świetny. Jak na początku filmu. Tutaj jest gaśnica. Tutaj jest podobne jak to pierwsze, czyli Dragon Dirt. Tylko że bez wybuchów. To się w ogóle nagrywa? Tak. To jest takie coś, taki Melon Gun. Tutaj jest Spider Mod. Tutaj jest bomba nuklearna, to już widzieliście w drugim chyba tam odcinku, albo w pierwszym nawet. Tego to ja nie wiem, to też. To jest fajne, ale też nie będę puszczał. No to na tyle w tym odcinku. Wiem, bardzo jest krótki, ale nie chce mi się robić dłuższego, bo nieważne. No dobra, no to pa pa, siem.